Cześć, witam Was serdecznie z dziesiątej Regionalnej Konferencji Polskiej Federacji Szpitali w Zamościu we współpracy z Zamojskim Szpitalem Niepublicznym.
Czyli robimy taki audyt i wskazujemy te miejsca, które gdzieś są niezabezpieczone, tak? I co, co można z tym, z tym zrobić. No, mamy dość spore doświadczenie, jeżeli chodzi o szyfrowanie baz danych, danych podczas transmisji, posiadamy silne algorytmy szyfrujące.
Dzisiaj mamy dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Rozmawiamy o cyberbezpieczeństwie właśnie w tej chwili, ale oczywiście rozmawiamy też o współpracy szpitali z ekosystemie Polskiej Federacji Szpitali, o naszych postulatach, chociażby niedawno zrealizowanych dotyczących akredytacji, uznawania certyfikatów i oczekiwania na wizyty akredytacyjne, jak mówił szef Wojewódzkiego Narodowego Funduszu Zdrowia.
Oczywiście dwuetapowe uwierzytelnianie w kopie bezpieczeństwa i logowanie działań użytkownika to już jest taka totalna norma, to jakby każda firma informatyczna posiada. Mamy również swoje centra danych, tak? Swoją bazę, swoje chmury w czterech miejscach na świecie i wszystkie posiadają odpowiednie certyfikaty.
Rozmawiamy o współpracy ubezpieczeniowej z naszymi partnerami.
Testujemy nasze produkty pod kątem bezpieczeństwa przed wypuszczeniem na rynek, no i oczywiście stosujemy w rozwiązaniach rekomendacje w zakresie cyberbezpieczeństwa.
Rozmawiamy także o dobrych praktykach w różnych szpitalach, między innymi szpitale, które są spoza regionu, mają swoją reprezentację tutaj i pokazują swoje przemyślenia i rozwiązania.
Oczywiście zapraszam Państwa na nasze stanowisko, tam mogę pokazać zarówno karty znieczulenia, badania, jak i, i wszystkie inne nasze moduły. I dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Zapraszam Państwa na lunch serdecznie.
Badania kliniczne, także sporo, sporo rzeczy się dzieje i dziękuję serdecznie wszystkim uczestnikom i dalsze informacje wkrótce.
Zaczynamy ekonomikę to po przerwie lunchowej, czyli o godzinie czternastej będą dwa panele takie restrukturyzacyjne i zarządzanie finansami.
Dzięki.
Już jest pani